O akcji Żubr budzi Podlasie dowiedziałam się z prasy. Kiedy przeczytałyśmy po prostu tę wiadomość, od razu pomyślałyśmy, że to, co my robimy, że nasz pomysł zasługuje na to, żeby wziąć udział w tym konkursie. I oczywiście ku naszej radości wygraliśmy. Dzięki pomocy akcji Żubr budzi Podlasie mogliśmy zorganizować Festiwal Kultury Żydowskiej Zachor w Białymstoku. W naszym stowarzyszeniu są wspaniali ludzie. Ludzie kultury, sztuki, nauczyciele akademicy, nauczyciele szkół średnich. Naprawdę bardzo wspaniali ludzie, którym bliska jest kultura żydowska, bliskie jest to, co było przed wojną. I wpadłyśmy na taki pomysł, Joanna Tomalska, Jolanta Szczygieł-Rogowska i ja, że festiwal będzie poświęcony komuś, kto żył przed wojną tutaj i przynosił chlubę i sławę dla Białegostoku. Ale to musi być ktoś, kto już nie żyje, ponieważ Zachor to pamięć o kimś, kto odszedł. I właśnie w ten sposób pomyślałyśmy, że bierzemy malarzy, bierzemy artystów, bierzemy kogoś, kto tutaj był. I właśnie to był nasz pomysł wspólny. Proszę mi wierzyć, naprawdę ogromne zainteresowanie. Pierwszy festiwal baliśmy się troszeczkę. W tym roku już mieliśmy doświadczenie i w tym roku naprawdę udał nam się festiwal. Bardzo się podobał publiczności. Ludzie mogli przeczytać o naszym festiwalu w różnych miejscach, nie tylko z Białegostoku, ale z innych miast Polski, za granicą. I oczywiście w tej chwili mamy bardzo wiele zgłoszeń artystów, którzy chcą wystąpić w naszym festiwalu. Ta akcja pomaga propagować nasze miasto.
Można powiedzieć, że żubr budzi te Podlasie naprawdę?
Oczywiście, że budzi. No proszę mi wierzyć, nawet nasz festiwal, prawda? W pewnym sensie też obudziliśmy Białystok, Podlasie, bo ludziom to się podoba. Jak również z tego, co wiem, inni, którzy zwyciężyli, to już oni sami się wypowiedzą, ale też to przynosi jakieś skutki pozytywne.